47 is Diana here.
Okej, cześć, jestem CyDi i witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hitman Cichy Zabójca.
Your assignment is to eliminate Lieutenant Yusef Hussein, commanding officer of an underground base. See the surveillance video for ID.
Tak, kolejna misja na pustyni chyba.
Also, you need to secure the cargo that the Khan tried to hide here and have it transported safely to the surface.
Raczej. Musimy zabić Josepha Hosseina, dostać się do bazy i wywieźć przesyłkę.
A chopper will pick up the cargo. Lots of soldiers on the base and patrolling guards on constant high alert. They will...
No, mówiłem, pustynne klimaty. A ja nie wziąłem snajperki z poprzedniej misji, niestety. Nie pomyślałem, jak ją kończyłem. Okej, mapka jest sporawa. Chociaż nawet nie. Czy tu coś jest? Nie ma. Ruiny i podziemia. Już mnie atakować, co? Co ja muszę zrobić?
47 is Diana here.
Dostać się do bazy, zabić Josepha.
Your assignment is to eliminate...
Ale nie widzę tamtego Josepha. Na mapce przynajmniej. AKS. Może i wytrycha. Miejmy nadzieję, że to jest ta baza ich. Okej. Czyli tak, to jest ta baza.
47 is...
Zapiszmy sobie. Jesteśmy bardzo ciche. Bardzo cicho. Jak zawsze. Okej, wpadłem do rowu. Co tu będzie? Noktowizor, ale nie chcę w sumie. Ale przebrać się mogę. I AKS, AKS, AKS. Okej. Tu są wszędzie wyjścia z tej... A nie, te drabinki to nie są wyjścia, tylko po prostu wyjścia z lochów. Nie z lochów, tylko wiecie, o co chodzi. Z kanałów. Jak szybko padli.
AKS, ty też masz? No już wszystkim zabrałem. Okej, tu coś będzie. Nasz kolega. A raczej nasi koledzy. Przełącz generator. A, to po to mi był noktowizor. Chociaż po ciemku też dam radę. Chodźmy tutaj. A raczej save'nijmy sobie, zanim pójdziemy. I chodźmy. Okej, co tu? Jak tu? Jak tu, co tu, jak tu, jak tu? Tu chyba klucz jakiś trzeba, możliwe. W sumie noktowizor by się przydał, ale... Aha, włączyli. Jaką mamy misję?
47 is
Aha, pierw za nim. Tak, zanim będziemy uciekać, przydałoby się zabić tego gościa, którego musimy zabić. Ale przydałoby się wiedzieć, gdzie on jest. Bo go tu nie widać. A ty to kto? Okej, tam jest. O, jak trafić nie mogę. Jakieś speedhacki mają, czy co? A, to w tym miejscu jakoś się zacinał zawsze. Ale okej, wbijamy. Kto mnie od tyłu strzela? Ty mnie od tyłu strzelasz. Okej, ubranko. Brońka.
Otwórz tu. Co to jest? Nie mam pojęcia. Ale klucz, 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 klucz.
47 is done.
Chociaż klucza nawet mieć nie musimy chyba. Chodźmy tędy, wyłączymy generator, może to coś da. O. Myślę, że ta broń nam się może przydać. No, na pewno się przyda. Generatorek. Już go w sumie nie ma kto włączyć. Aha, przecież... Dobra, głupota. Kolejna z mojej strony. Jak ma winda działać bez prądu? Okej. I możemy odjeżdżać. Przywołaj windę. Tak, kto mi tu przybiegł, jak wszyscy nie żyją? Tak, tylko czy się winda otworzy? Powinna. A to się nie chce zamknąć. Okej. Otwórz. I spadamy. I chyba to by było na tyle w tej misji. I znowu głupie muchy przyleciały do mnie. No już, już, już. Nawet fajna muzyka teraz.
Nice work, 47. Secure the perimeter at ground level in case any soldiers have turned up.
Niezła robota, okej. Czyli jeszcze nie koniec. Otwórz drzwi. Nie mówcie, że ja to będę pchał. Już przypomniał mi się Team Fortress. I jak to działa. Mapa. Aha, okej. Wystarczyło wyjść. Spoko. Aha, już się kolejna zaczyna misja, tak więc tu się z wami żegnam. No i cześć.